Dzień dobry, drogie dzieci. Tutaj pani z TeFałPe. Dziękuję, że w poprzedniej lekcji wzięliście udział tak licznie. Nie spodziewałam się tego. Dzisiaj lekcja numer dwa. Odpowiem na wątpliwości Jarka, który odszedł z waszej klasy, czy teraz można zmienić konstytucję. Ale najpierw mm, pan od P O poprosił mnie o zastępstwo, bo widział, że nie potraficie prawidłowo nosić maseczek. Otóż informuję, że maseczkę nosimy na buzi, a nie na głowie, jak niektórzy w telewizji. No chyba że głowa to wasze najbardziej chore miejsce. To okej. A teraz zapraszam waszych rodziców przed telewizor, bo chciałabym coś powiedzieć. Czy teraz można zmienić konstytucję? Formalnie pewnie można. Czy to jest dobry pomysł? To jest najlepszy pomysł. Mamy stan epidemii. Nie możemy iść do lasu, no chyba że polować. Szesnastolatek może współżyć, ale nie może wyjść z domu bez mamy. A w wyborach prezydenckich największą szansę ma na wygranie kandydat, który nazywa się Awizo. To jest najlepszy moment, żeby zmieniać konstytucję. E, Jarku, pamiętaj tylko o jednym. Zgodnie z artykułem dwieście trzydzieści pięć ustęp trzy Konstytucji, e, pierwszy projekt czytania ustawy zmieniającej Konstytucję może odbyć się nie wcześniej niż po upływie trzydziestu dni od przedłożenia projektu do Sejmu. Zadbaj o to, żeby ten termin upłynął, bo inaczej będziesz postępował niezgodnie z Konstytucją. Druga sprawa jest taka, ale nie musisz się o to martwić, że zgodnie z artykułem dwieście dwudziestym ósmym ustęp sześć Konstytucji w okresie obowiązywania stanów nadzwyczajnych nie można zmieniać Konstytucji. Ale wydaje mi się, że o to nie musisz się martwić. Dziękuję za to, że byliście ze mną na drugiej lekcji i do zobaczenia. Siema!